Niech błogosławieństwo Wszechmogącego Boga spocznie na Tobie, drogi bracie, droga siostro, która właśnie kliknąłeś na ten film. Witamy serdecznie na kanale Świątynia Światła, gdzie każdego dnia staramy się nieść światło Chrystusowe do serc wszystkich wiernych. W tym szczególnym dniu, gdy rozpoczynamy miesiąc czerwiec, chcemy razem z Tobą zanurzyć się w modlitwie i oddać się opiece Najświętszej Maryi Panny. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego właśnie Maryja została wybrana przez Boga, aby być matką naszego Zbawiciela? Czy wiesz, jaką rolę odgrywa w naszym codziennym życiu duchowym? Te pytania nie są przypadkowe, bo dzisiaj odkryjemy głębię jej miłości i opieki nad każdym z nas. Czerwiec to miesiąc szczególny w kalendarzu liturgicznym Kościoła katolickiego. To czas, gdy w sposób wyjątkowy czcimy Najświętsze Serce Jezusowe, ale także wspominamy liczne święta maryjne, które przypominają nam o niezwykłej roli Matki Bożej w historii zbawienia. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co oznacza dla ciebie osobiście to, że Maryja jest nie tylko matką Jezusa, ale także twoją duchową matką? W Ewangelii według świętego Jana, rozdziału 19, wersy 26-27, czytamy te przejmujące słowa Jezusa wypowiedziane z krzyża. Jezus, widząc matkę i stojącego przy niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Potem rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej chwili uczeń wziął ją do siebie. Te słowa nie były skierowane tylko do świętego Jana, ale do każdego z nas, każdego ucznia Chrystusa. Zostań z nami do końca tego filmu, aby odkryć, jak możesz powierzyć cały miesiąc czerwiec opiece Maryi i jak ta decyzja może przemienić twoje życie duchowe. Poznasz konkretne sposoby, jak nawiązać głębszą więź z Matką Bożą i jak pozwolić jej prowadzić cię przez nadchodzące tygodnie. W tym dzisiejszym czasie modlitwy otrzymasz także błogosławieństwo na cały miesiąc, które będzie cię chronić i wzmacniać w każdym dniu. Módlmy się razem. Najświętsza Maryjo Panno, Matko Boga i Matko nasza, z ufnością zwracamy się do Ciebie na progu tego nowego miesiąca. Ty, która wypowiedziałaś swoje fiat, niech mi się stanie według słowa Twojego, naucz nas podobnego zawierzenia woli Bożej. Prosimy Cię, byś objęła swoją matczyną opieką każdy dzień czerwca, każdą godzinę i każdą chwilę naszego życia. Ty znasz nasze potrzeby, lęki i pragnienia serca. Wstawiaj się za nami u swojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ale czy wiesz, dlaczego modlitwa do Maryi jest tak skuteczna?
Odpowiedź znajdziemy w Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział 1, wers 28, gdzie anioł Gabriel zwraca się do niej słowami: Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą. Te słowa pokazują nam, że Maryja jest rzeczywiście napełniona łaską Bożą w sposób wyjątkowy. Jej bliskość z Bogiem jest tak intymna, że każda jej modlitwa za nas dociera prosto do serca Bożego. Święty Ludwik Maria Grignion de Montfort pisał, że nigdy nie słyszano, żeby którykolwiek z tych, co się uciekał pod opiekę Najświętszej Maryi Panny, wzywał jej pomocy i błagał o wstawiennictwo, został przez nią opuszczony. Zastanów się przez chwilę nad swoim życiem. Jakie wyzwania czekają cię w tym miesiącu? Może są to trudności w pracy, problemy rodzinne, niepokoje o zdrowie czy duchowe zmagania. Maryja, która doświadczyła bólu i cierpienia, stojąc pod krzyżem swojego Syna, doskonale rozumie każdy twój ból. W Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział 2, wers 35, starzec Symeon prorokuje do Maryi, a twoją duszę miecz przeniknie, wskazując na cierpienia, które ją czekają. Ta sama Maryja, która przeszła przez tak wielki ból, jest teraz gotowa towarzyszyć Ci w Twoich trudnościach. Módlmy się dalej. Maryjo, Matko Bolesna i Matko Pocieszenia, Ty, która znasz smak łez i bólu, wspieraj nas w naszych cierpieniach. Naucz nas jak Ty przyjmować wolę Bożą z poddaniem i ufnością. Kiedy życie staje się trudne, przypomnij nam, że Bóg nigdy nie opuszcza swoich dzieci. Twoja obecność przy krzyżu pokazuje nam, że nawet w najciemniejszych chwilach nie jesteśmy sami. Prosimy Cię, bądź z nami w tym miesiącu czerwcu, prowadź nas ku swemu Synowi, który jest naszą nadzieją i zbawieniem. Jak praktycznie możemy powierzyć Maryi cały miesiąc czerwiec? Po pierwsze, każdego ranka, zaraz po przebudzeniu, możemy odmawiać krótką modlitwę zawierzenia dnia. Nie musi to być długa modlitwa, wystarczy proste. Maryjo, powierzam Ci ten dzień, prowadź mnie ku Jezusowi. To proste zawierzenie może przemienić całą jakość naszego dnia. Czy zdajesz sobie sprawę z tego, że taka mała modlitwa może otworzyć Twoje serce na niezliczone łaski? W pierwszym liście świętego Pawła do Tesaloniczan, rozdział 5, wers 17, apostoł zachęca nas: nieustannie się módlcie. Ta nieustanna modlitwa może rozpocząć się właśnie od porannego zawierzenia Maryi. Po drugie, czerwiec to doskonały czas, aby codziennie odmawiać różaniec. Czy wiesz, że różaniec to nie tylko piękna modlitwa, ale prawdziwa szkoła kontemplacji?
Kiedy medytujemy tajemnice różańcowe, razem z Maryją przeżywamy najważniejsze wydarzenia z życia Jezusa. W tajemnicach radosnych kontemplujemy zwiastowanie, nawiedzenie, narodzenie pańskie, ofiarowanie i znalezienie w świątyni. Każda z tych tajemnic pokazuje nam, jak Maryja była obecna w najważniejszych momentach życia swojego Syna. Czy nie? Jest to piękny przykład dla nas, jak mamy być obecni w życiu Jezusa? Módlmy się jeszcze. Maryjo Różo Mistyczna, naucz nas modlitwy różańcowej. Kiedy przebieramy ziarna różańca, niech każde zdrowaś Maryjo będzie wyrazem naszej miłości i wdzięczności. Przez kontemplację świętych tajemnic wprowadź nas głębiej w misterium życia, śmierci i zmartwychwstania Twojego Syna. Niech różaniec stanie się dla nas mostem łączącym ziemię z niebem, a każda modlitwa niech będzie jak pętla kwiatów układanych u stóp tronu Bożego. A czy zastanawiałeś się nad tym, że Maryja jest także doskonałym przykładem życia w łasce? W Magnificat, swojej pieśni uwielbienia zawartej w Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział 1, wersy 46-55, Maryja śpiewa: Wysławia dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawcy moim, że wejrzał na uniżenie służebnicy swojej. Te słowa pokazują nam jej pokorne serce, pełne wdzięczności za wszystko, co Bóg dla niej uczynił. Jak możemy naśladować tę postawę w naszym codziennym życiu? Odpowiedź leży w codziennej praktyce wdzięczności i uznawania działania Boga w naszym życiu. Trzeci sposób na to, aby pozwolić Maryi prowadzić nas przez czerwiec, to częste czytanie i medytowanie fragmentów Pisma Świętego związanych z jej osobą. Czy wiesz, że każdy fragment Biblii mówiący o Maryi zawiera głębokie przesłanie dla naszej duszy? W scenie zwiastowania widzimy jej ufność Bogu mimo niepewności. W scenie nawiedzenia świętej Elżbiety obserwujemy jej służebność i troskę o innych. W Kanie Galilejskiej dostrzegamy jej wstawiennictwo i troskę o potrzeby ludzi. Słowa, które wypowiada do sług: zróbcie wszystko, co wam powie, z Ewangelii według świętego Jana, rozdział 2, wers 5, to jakby testament skierowany do każdego z nas. Módlmy się dalej. Najświętsza Panno, Ty, która w Kanie Galilejskiej wstawiłaś się za nowożeńcami, wstawiaj się także za nami w naszych potrzebach. Naucz nas dostrzegać potrzeby naszych bliźnich i służyć im z miłością. Kiedy widzimy, że komuś brakuje radości, pomocy czy wsparcia, niech Twój przykład inspiruje nas do działania. Prosimy Cię, wstawiaj się za wszystkimi, którzy słuchają dzisiaj tej modlitwy. Każdy z nas ma swoje intencje, swoje prośby, swoje marzenia. Ty znasz je wszystkie, zanim jeszcze je wypowiemy. Czwarty sposób to zawierzenie Maryi naszych planów na czerwiec. Czy masz jakieś ważne decyzje do podjęcia w tym miesiącu? Może planujesz jakieś zmiany w życiu, masz przed sobą ważne spotkania lub wyzwania zawodowe.
Pamiętaj, że Maryja jest matką dobrej rady. W Starym Testamencie, w Księdze Przysłów, rozdział 3, wersy 5-6 czytamy: Ufaj Panu całym swoim sercem i nie polegaj na własnym rozumie. Myśl o Nim na wszystkich swoich drogach, a On wyprostuje twoje ścieżki. Maryja, która zawsze myślała o Bogu i szukała Jego woli, może nas nauczyć takiej postawy. Czy wiesz też, że czerwiec to miesiąc szczególnego błogosławieństwa dla rodzin? Maryja, będąc częścią świętej rodziny z Nazaretu, doskonale rozumie wyzwania życia rodzinnego. W Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział 2, wers 51, czytamy, że Jezus był im, Maryi i Józefowi posłuszny i że matka jego zachowywała wszystkie te sprawy w swoim sercu. Ten obraz pokazuje nam harmonię i miłość, która panowała w ich domu. Czy twoja rodzina może stać się miejscem, gdzie mieszka pokój i miłość podobna do tej z Nazaretu? Módlmy się za nasze rodziny. Maryjo, Matko Świętej Rodziny, błogosław nasze domy i nasze rodziny. Naucz rodziców mądrości w wychowywaniu dzieci, a dzieci szacunku i posłuszeństwa wobec rodziców. Gdzie są nieporozumienia, przynieś pojednanie. Gdzie jest ból, przynieś uzdrowienie. Gdzie brakuje miłości, rozpal na nowo ogień serca. Prosimy Cię szczególnie za te rodziny, które przechodzą przez trudne chwile, za małżeństwa w kryzysie, za rodziców samotnie wychowujących dzieci, za dziadków, którzy czują się osamotnieni. Piąty sposób na życie z Maryją w czerwcu to praktykowanie czynów miłosierdzia, które ona sama praktykowała. Przypomnij sobie scenę nawiedzenia z Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział 1, wersy 39-56. Maryja, będąc w błogosławionym stanie, nie myśli o swoich potrzebach, ale śpieszy z pomocą do krewnej Elżbiety. To piękny przykład tego, jak prawdziwa miłość zawsze myśli o innych. Jakie dzieła miłosierdzia możesz podjąć w tym miesiącu? Może odwiedzenie chorego, pomoc potrzebującemu, słowo pocieszenia dla kogoś, kto cierpi. Zastanów się, kim jest dla ciebie Maryja? Czy jest tylko odległą postacią z historii, czy może żywą, kochającą matką, która czeka na twoje zawierzenie? W objawieniu świętego Jana, rozdział 12, wers 1, widzimy wizję niewiasty obleczonej w słońce, która miała księżyc pod stopami, a na głowie wieniec z 12 gwiazd. Ta wizja pokazuje nam chwałę Maryi w niebie, ale jednocześnie jej moc wstawiennictwa za nami na ziemi. Czy zdajesz sobie sprawę z tego, że ta sama Maryja, której oddajemy cześć w niebie, może być twoją codzienną towarzyszką na ziemi?
Módlmy się na zakończenie. Najświętsza Maryjo Panno, Królowo Nieba i Ziemi, powierzamy Ci siebie i wszystkich naszych bliskich na cały miesiąc czerwiec. Niech każdy dzień tego miesiąca będzie dniem wzrostu w miłości do Twojego Syna. Obdarz nas pokojem serca, mądrością w decyzjach i siłą w przeciwnościach. Kiedy będziemy się wahać, przypomnij nam Twoje słowa. Niech mi się stanie według słowa Twojego. Kiedy będziemy się lękać, przypomnij nam, że Bóg jest z nami. Kiedy będziemy samotni, pozwól nam odczuć Twoją matczyną obecność. Niech ten czerwiec będzie dla Ciebie miesiącem szczególnej łaski i błogosławieństwa. Niech każdy dzień przyniesie Ci nowe doświadczenie Bożej miłości przez wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny. Pamiętaj, że modlitwa to rozmowa z Bogiem, a Maryja jest najlepszą przewodniczką na tej drodze. Nie bój się powierzać jej swoich radości i smutków, swoich nadziei i lęków. Ona wszystko rozumie i za wszystko wstawia się u swojego Syna, drogi bracie, droga siostro. Jeśli te słowa dotknęły Twojego serca, jeśli poczułeś obecność Bożą w czasie tej modlitwy, zostaw komentarz poniżej i podziel się swoimi przemyśleniami. Twoje świadectwo może być źródłem siły dla innych. Nie zapomnij zostawić łapki w górę, jeśli ten film był dla Ciebie błogosławieństwem, i zapisz się na kanał Świątynia Światła, aby nie przegapić kolejnych modlitw i rozważań. Niech Bóg Ci błogosławi, niech Maryja Cię prowadzi, a Duch Święty Cię inspiruje w każdym dniu tego miesiąca. Amen.